Dzisiaj stawiajcie granice. Tylko tyle i aż tyle. Ale też walczcie o siebie, walczcie o to, kim jesteście, co chcecie przekazać i w jaki sposób. Jakby jeżeli ktoś wchodzi w waszą przestrzeń, stawiajcie stop, mówcie nie i rozwijajcie skrzydła. Lećcie wysoko, tego życzę.
Bądźcie sobą i wierzcie w siebie.
Jest warto, chociaż czasem jest ciężko. Chyba najciężej to jest dostać rolę.
Słuchajcie, zastanówcie się, dwu albo nawet trzykrotnie. To jest taki ciężki kawałek chleba, ale z drugiej strony jest to najpiękniejszy zawód, jaki mógłbym sobie wymyślić, także jeśli jesteście zdecydowani, go for it.
Musicie marzyć, musicie być zdeterminowani. Nie, nie, kompletnie nie patrzeć na kasę. Jeżeli o tym chcecie myśleć na wstępie tego zawodu, to w ogóle to porzućcie. Bo jeśli to ma przyjść, to to przyjdzie. Z własne, z własnego <laughs> doświadczenia wiem. Ale generalnie jak chcecie zdawać do szkoły teatralnej, to musicie to kochać. A jeżeli kochacie, to nic się nie liczy, tylko to, że chcecie uprawiać ten zawód. Więc idźcie do szkół teatralnych, jeżeli jesteście na to zdeterminowani. A jeżeli nie, to nie.
Hmm, robić swoje, na pewniaka. Walczyć o siebie i, i przejść do przodu, bo to jakby nic nie jest dane od losu.
Powiedziała nam kiedyś Nancy Bishop, taka reżyserka castingów um, ogólnoświatowa, u której byłam na warsztatach, powtarzała nam to do znudzenia. Pamiętajcie, acting is fun, czyli to jest tylko zabawa, nikt tu nie umiera.
Ewa Gawryluk, dzień dobry. Zapraszam do oglądania serialu To nie ze mną. Znaczy troszeczkę ze mną będzie, dlatego bardzo serdecznie Was zapraszam, bo warto.
Ja nie tęsknię za nikim i nie kocham nikogo.